O tak, Avengers. Tyle czasu czekałem na ten film, miałem ogromne oczekiwania i cholera, chyba pierwszy raz film, na który poszedłem do kina z gigantycznymi nadziejami, nie tylko nie zawiódł, ale zdecydowanie wyszedł zwycięsko w starciu z moją wizją, jak to wszystko powinno wyglądać. Tak jest, skrócona recenzja brzmi: do kina, ale to już. Serio, Avengers to dla mnie film idealny w swojej kategorii, bezbłędnie napisany, zagrany i zrealizowany. Naprawdę, wszystko tutaj gra. Przede wszystkim bohaterowie. Casting jest wręcz genialny, każdy z tych ludzi sprawdza się w swoich rolach tak, jak powinien i choć mieliśmy już okazję napatrzeć się na twórców Thora, Kapitana Ameryki czy Ironmana, to dopiero teraz tak naprawdę poznajemy bliżej takie postacie jak Nick Fury czy Bruce Banner w wykonaniu Marka Ruffalo. I wierzcie mi, cała ekipa musiała mieć niezłą zabawę na planie, nie mniejszą niż ja w kinie, bo czuć pomiędzy tymi ludźmi taką chemię i luz, że przyjemnie się to ogląda. Jakbym miał tak teraz zachwycać się po kolei każdą z ekranowych postaci, na przykład jakim fantastycznym szwarccharakterem jest Loki, i tutaj wędrują moje najszczersze przeprosiny do Toma Hiddlestona, którego krytykowałem w Thorze, bo w Avengersach gra perfekcyjnie, albo jak naturalnie i sensownie oddano łączące nasze postaci więzi, konflikty między nimi i tak dalej, to musiałem chyba wygłosić kilkugodzinny esej, a plan był taki, żeby tylko zwięźle powiedzieć wam, żebyście szurali do kin byle szybko i nabili kabzy Disneyowi, Marvelowi czy komu takkolwiek zaangażowanemu, bo zasłużyli. Co na mnie zrobiło jednak największe wrażenie? Nie ma w tym filmie miejsca na żaden niepotrzebny dialog czy niepotrzebną scenkę. Nie ma przestojów, nie ma wypełniaczy, a każde uspokojenie akcji czemuś służy. A to poznajemy lepiej bohaterów, a to relacje między nimi, a to motywacje, plany i tak dalej. Powtórzę się, ale aktorzy są świetni i dla takiego komiksowego laika jak ja nie będzie już innego Tony'ego Starka, Steve'a Rogersa, Lokiego, Thora czy nawet Bruce'a Bannera, który w tutejszym wydaniu bije na głowę poprzednich odtwórców. Zresztą tak samo jak i jego zielone alter ego, którego filmowe wcielenie naprawdę polubiłem dopiero przy okazji paru momentów w tym filmie. I ci, którzy Avengersów już widzieli, będą doskonale wiedzieć, o co mi chodzi. Kiedy jednak dochodzi do akcji i rozwałki, to czapki z głów. Pięknie oddano to, jak różni się nasza grupa bohaterów. Każdy z nich wygląda inaczej, zachowuje się inaczej i działa inaczej. Najpierw nie mogą się dogadać, ale kiedy już między nimi zaskoczy, to każdy z Avengersów staje się pojedynczym trybikiem w perfekcyjnie działającej maszynie. No właśnie, nikt tutaj nie dostaje za dużo lub za mało czasu. Każdy ma okazję do wykazania się, każdy ma istotną rolę do odegrania czy pokazania zarówno swoich zalet, jak i wad. Zresztą, ludzie, mówimy tutaj o filmie, w którym nawet Hawkeye jest cool, a w życiu bym o tym nie pomyślał przed seansem, niech więc to będzie rekomendacja.
Dla większości z Was The Avengers będzie po prostu kawałkiem dobrej zabawy bohaterami.
Mój ziom Mroowa już zdążył trochę się na ten temat nagadać, więc jeśli chcecie mieć nieco szersze spektrum opinii, także bardziej w odniesieniu do komiksowej kanwy, to zapraszam po filmie na jego kanał, link znajdziecie w opisie.
Nie da się nie lubić świetnymi scenami walki i naprawdę zgrabnie napisanymi dialogami.
Ja w związku z tym, że z samymi komiksami mam niewiele wspólnego, chciałem jeszcze zwrócić uwagę na pewien aspekt tego filmu, który sprawia, że przynajmniej w moim przekonaniu jest to w pewnym sensie nowa jakość, jeśli chodzi o komiksowe adaptacje. Mianowicie, przynajmniej ja miałem takie wrażenie, masa ekranizacji historii o superbohaterach ostatnimi laty cierpiała na pewien kompleks.
Otóż starano się za wszelką cenę pokazać nam, widzom bez większej wiedzy z tej dziedziny kultury, że komiksy potrafią być poważne, że ich bohaterowie i ich losy wcale nie muszą być absurdalne. Herosom odbierano fikuśne stroje, eksponowano ich bagaż emocjonalny, ich traumy, troski i tak dalej. Wszystko po to, by nadać temu więcej realizmu, oczywiście w pewnych ramach. Czasami po to, by skupić się na czymś innym niż supermoce, a czasami w ramach sztuki dla sztuki. I nie chcę nawet zahaczać o temat, czy to dobrze, czy źle i tak dalej. To, na co chcę zwrócić uwagę, to fakt, że Avengers mają całą tę powagę i realizm głęboko w dupie. Kapitan Ameryka nosi jeszcze bardziej kiczowate wdzianko niż w swoim dedykowanym filmie. Cała główna oś fabularna jest wręcz stereotypowo komiksowa, a film coraz śmielej sięga w kierunku Marvelowej kosmologii. I tak dalej, w zasadzie bez ograniczeń. Joss Whedon zupełnie bez kompleksów oprawił historię w komiksowe klisze i nie dość, że zebrał tak dużą grupę znanych superbohaterów, to jeszcze dał im możliwość błyszczenia tak samo jak na kartach komiksów czy kreskówek, które pamiętamy z dzieciństwa. Ale widzicie, na tym właśnie polega wielkość tego skryptu i całego pomysłu. Autorzy mogli postawić na radosną rozwałkę zamiast silić się na ubermroczne i poważne klimaty, bo dzięki charyzmie aktorów, umiejętnie oddanej sieci relacji między nimi, czytelności całej historii, solidności oraz spójności scenariusza, całość wcale nie staje się autoparodią, a widz nie ma jak zgubić się w tym kolażu. Chociaż kolaż to nie jest dobre określenie, Avengers są raczej jak ogromne puzzle ułożone bezbłędnie w wielki, robiący wrażenie obraz. Często mawia się, że są takie filmy, na które idzie się do kina, żeby poglądać wybuchy i dobrze się bawić, a mózg lepiej wtedy zostawić w domu. Pozwólcie więc, że uściślę. Avengers to nie jest taki film. To nie jest film, na który idziesz i wmawiasz sobie, że przecież chodzi tylko o efekty i pożeranie popcornu. Tutaj takie wymówki nie muszą mieć miejsca, to nie będzie wasze guilty pleasure. Jestem pewien, że jeśli nie każdy z was, to przynajmniej większość zauważy, że Avengers to zupełnie inny level pod tym względem i produkcja ta różni się diametralnie od rozmaitych Transformersów czy Battleshipów, przynajmniej na poziomie jakości scenariusza, albo choćby konstrukcji postaci czy samych dialogów. Zwyczajnie nie musi się zasłaniać swoją blockbusterowością, by dostarczyć nam porządną rozrywkę. Innymi słowy, w dziedzinie wspomnianej popcornowej rozrywki, filmowego rzemiosła i zwyczajnej przyjemności z oglądania popisów naszych ekranowych herosów, jest to film bardzo ważny i wręcz bezbłędny, który stanie się wzorem dla innych, jak ekranizować komiksowe uniwersa, ale też jak w ogóle tworzyć bezpretensjonalne filmy, które będą potrafiły widza bawić i skupiać jego wzrok przez dziewięćdziesiąt minut na ekranie, jednocześnie nie obrażając jego inteligencji ani gustu, no i dawać mu świadomość, że ma do czynienia z kompletnym, najwyższej próby efektem prac profesjonalistów. Powiem wam, że nie lubię tak wylewać z siebie miodu litrami, ale wierzcie mi, tym razem nie było innej możliwości. No dobra, ale teraz masz.